Siemanko grubaski, Gruby C S dwa z tej strony, witam na grubym C S G O Skinsie, gramy z kodem GRUBY, klikamy Activate i mamy dziesięć procent bonusu do ładowania, dwa złote dziesięć groszy na start i do tego możemy wpłacić skiny metodą instant, każdy ma swój limit, nie trzeba czekać ośmiu dni na wpłatę i zaczynamy kurwa od czegoś, co w ostatnim odcinku ze Slowlym oddało, ale dzisiaj to zrobimy w troszeczkę innym wariancie, a mianowicie tanie jestery, ale dzisiaj my to zrobimy na trybie shared. Tylko że ostatnio na odcinku wczorajszym dokładnie to oddało, ale kurwa Slowly'emu, a nie mi. Yy, także tutaj strzelimy tak zwaną poprawkę. Yy, I postaram się, żeby coś mi tutaj też skapnęło z tego, że tak powiem. Yy, tylko że tutaj właśnie tego colorfula chciałem. Może najpierw jeszcze sobie darujemy te ultra case'y. Yy, damy sobie medium case'ik, no i neona jednego. I wszystko jest w Jesterze, więc damy sobie cztery osoby. E, trzeba odświeżyć i zaraz sobie odpalamy prawdopodobnie z botami. I mamy pierwsze cztery skrzynki naklejkowe, e, ale tu fajne rzeczy się czasem potrafią trafić. E, tutaj już mamy mediuma, z którego Asimowek fajnie jakby poleciał. E, no i ten Gut Knife, którego w tamtym odcinku e, Slowly wydropił. U, mamy coś czerwonego, ale to tylko dwadzieścia pięć złotych, okej. Mamy oczko, mamy oczko, sto trzydzieści dziewięć. Szkoda, że tylko raz. No na razie słabo. Kurwa no. Takie itemy slota dalej. Nie no dobra, ta bitwa nie oddała. Co by tutaj nie było, to ta bitwa nie oddała niestety. No tutaj ten digielek podratuje, ale dwieście sześćdziesiąt siedem złotych, a bitwa czterysta pięćdziesiąt. No to tak średnio. Dobra, spróbujemy wejść tak troszeczkę mm, poziom wyżej. Yy, więc sobie damy same te colorfule, dwa neonki, dwa ultra. I chyba na razie tyle. I chyba na razie tyle. Damy to sobie w shirta. Mm, I mamy w sumie podobne okolice cenowe. Troszeczkę jest drożej, bo te ultra swoje kosztują sto sześćdziesiąt złotych sztuka prawie. Ale neony niewiele tańsze. No tutaj do tego oczka zabrakło jednego slota. Szkoda. O, mamy, mamy, zajebiście, mamy kurwa Eee, oko nasze ulubione z tej skrzynki. Mamy A W P-kę Neonoira Factory New za trzy stówki. Bardzo ładnie. Uuu, tu może być fajnie, chociaż nie, bo to jest well worn. A tutaj też Factory New, dobra, to na razie jest ok. Mamy wulkana, mamy wulkana. Dobra, już, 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 już jest lepiej, już na pewno jest lepiej. No ale tutaj niestety kurwa do Gut Knife'a zabrakło. Ale mamy sześć stówek, no dobra, no to przynajmniej na zero, nie? To przynajmniej zero. Może by do kogoś dołączył człowiek na jakąś bitewkę? No tutaj może dołączymy na te cztery skrzynki, zobaczymy.
Jeszcze spróbuję sobie zrobić jedną taką bitewkę właśnie z tymi tańszymi skrzynkami w Jesterze, ale zobaczymy. No w Shared to może lepiej jednak te droższe atakować. Może rzeczywiście lepiej te droższe zaatakować tam. No tutaj też ziomeczek słabe te skrzynki dobrał. Gigabuła jak zwykle oddała, mm, ale tutaj... O kurwa, Maka za dziewięć... Ja już byłem pewny, że wygrałem, nie? A on Maka takiego wyjebał, o kurwa, no. Mm, dobra, co ja tutaj sobie... Tutaj za sto siedemdziesiąt wejdziemy na te czternaście U S P-ków. Zobaczymy, czy cokolwiek odda, chociaż te U S P-ki nigdy chyba aż tak bardzo nie oddawały, żeby się na cztery osoby w szerdzie to opłacało robić. Ale mamy Triatora, to już siedem dyszek na start, zawsze na propsie. Mamy kill confirmta już. Factory... A, to jest field tested, kurde. Field tested. Mamy kolejnego Triatora, też field tested. Szkoda, szkoda. Coś droższego by się przydało. Tu może ten kill confirmed kosztować tysiąc dziewięćset złotych, jak wpadnie Factory New. I nie ukrywam, że bardzo bym się ucieszył, gdyby to w takiej bitwie padło, bo yy, byłby to na pewno duży plusik. Mamy kolejnego kill confirmta. Field tested znowu. Ajajaj. Ajajaj, kurde, same naklejki. Mamy w końcu coś Neo-Noir, ale widać, że well worn z daleka. No i chyba ta bitwa też nie odda, bo to już przedostatnia skrzynka. Wlatujemy w ostatnią. No mamy tutaj po trzy stówy, ale no właśnie, nic nie ma. A dobra. Jednak, jednak jest lepiej niż myślałem. dwieście trzydzieści sześć złotych. Za sześć dyszek jesteśmy na plus, to w sumie spoko. To zawsze na propsie takie coś, nie? Dobra, spróbujemy, spróbujemy dalej tutaj coś powalczyć. Może tym razem boosty, właśnie. Może tym razem boosty. Tu po trzy sobie damy tych, dobra, więcej. Po cztery, tej sobie damy pięć. Ten favor też jest spoko. I ile mamy skrzynek? Jeszcze możemy dwie tutaj wrzucić, to wrzucimy sobie dwa goldy, tak? Dwa. Dobra. I damy sobie standarda na trzy osoby. No bo to jest sto sześćdziesiąt złotych, więc tyle jak przegram, to nie będę płakał, nie? To się nic tak bardzo nie stanie. Dobra, dodajemy bota, mamy jednego gracza i lecimy z tematem. Okej, mam coś tutaj za dziewięć ziko, coś lepszego, ale też bez szału. Okej, tu ziomek coś dostał, ale też cztery, cztery sześćdziesiąt. Na razie na prowadzeniu, ale to dopiero początek. No niestety, kurwa, z tych naklejkowych nic nie chcę dropnąć. Straszna lipa tutaj jest, straszna lipa. O, tu coś dropnęło, ale kurwa botowi, a też cztery sześćdziesiąt. Mm, szkoda, znaczy botowi. I samu, nie? I samu. Też bym chciał mieć swojego bota na C S G O Skins. Widzowie, wpłaćcie z kodem gruby, to będę miał swojego bota. Gwarantuję wam. Kurwa, Cyrex. No i chuj, przejmuje chłopek prowadzenie, ale wchodzimy w końcu w wyższy pułap. osiem złotych skrzyneczki, potem jeszcze mamy dwie za dwadzieścia jeden. Ciekawe, co one nam tam pokażą, ale z tego co wiem, No to tam albo się dropnie dobrze, albo źle. No jest ta korona za dwa i pół kloka. Ona by była w sumie całkiem sensowna, o ile ja bym ją wydropił, nie? No ale tu cały czas niestety nic nie leci. Kurwa, dobra, wyszedłem na prowadzenie tym P dziewięćdziesiąt. No ale tu dalej cały czas idziemy z ziomkiem web w web. Całe szczęście, że bot jeszcze nie wygrywa. Jeszcze, bo nie wiadomo, co się stanie. Ale jest okej. I ostatnia skrzynka za osiem ziko i mamy to samo. Wszyscy umpy, ale do okej, cztery osiemdziesiąt. I teraz co będzie? Uuu, wszyscy coś dostaliśmy ciekawego. O, trzynaście złotych, dobra, git. Git. I czy mój też będzie najdroższy? Kurwa, no co ty gadasz? Naklejkę za trzy dychy dostał w ostatnim. Ja pierdolę, no i chuj. No nie, no, no tak to nie. Dobra, dobra, trzeba coś tutaj poszpącić lepiej. Trzeba coś tutaj lepiej, lepiej zagrać, coś drożej, coś trzeba już więcej. Damy tego Goldzika ze trzy, damy Wastelanda ze trzy, bo on jest fajny. Gigabułka jest fajna, oddała nam ostatnio. Mm, I co jeszcze jest fajne i oddało? Y, Summer kiedyś oddawał, teraz to nie wiem w sumie do końca, jak tutaj jest w tym temacie. I Birthday Cake'a sobie damy. I chyba, no nie, no, no wrzucimy sobie na zwykłą bitwę, zobaczymy, to jest cztery stówy na dwie osoby, zobaczymy, co tutaj się zrobi nam. Okej, to już chyba chłopek lepiej ma, no cztery dyszki dostał, kurwa. Znowu ma lepszą, a nie, ja mam lepszą naklejkę, ale to te cztery złote różnicy to, to jest tam pikuś. Znowu lepszą dostał, no skurwysyn wszystko lepsze ma, no. O, ale w końcu mam gloczka za pięć dyszek. Szkoda, że well worn tylko, ale jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie, jak to mawia się. Dobra, gigabułka. Gigabułka musi oddać, bo ja jestem gruby, to się utożsamiam. To nie ma opcji, żeby nie oddała gigabułka. Kurwa, no Trajatora dostał. No nie, no kurwa, no dwieście sześćdziesiąt złotych. Popierdoliło kogoś. Co to kurwa jest? Mi tu kosę powinno dać. Kurwa, ponad dwie stówy różnicy, no teraz to już chuj. Dobra, nadrobione, stówka nadrobiona. No, sto pięćdziesiąt złotych różnicy. Dobra, czyżbym nadrabiał? No nie, no dwadzieścia złotych to dużo nam to nie zmieni. No i chuj, przejebana znowu bitwa, ja pierdolę. Ja pierdolę, znowu bitwa przejebana, no. Kurwa mać. No nie idzie, nie idzie dzisiaj. Dobra, ryzyk, fizyk, kurwa, wpierdalamy się na grubo. Albo się uda, albo się nie uda. Są dwa uda, jak to się mówi. Dobra, wpierdolimy sobie boosty i na koniec jakiegoś jesterka, nie? Wpierdolimy sobie parę boostów e, z tych oddających, no bo tu trzeba... Nie, bo to kurwa nic nie dało. Chociaż, dobra, wezmę dwa, dwa, mm, A K czterdzieści siedem dwa razy, Saluna dwa razy damy. Gdzie jest ta gigabuła? To czekaj, to przed tym, albo chuj, daj przed tym, przed salunem, daj. O no właśnie, trzy neonki daj, daj kurwa gigabułę. No i coś takiego. Sankena dwa razy. I teraz jakiegoś jesterka byśmy tutaj Z dwa wjebali. O! Nie, kurwa, przesadziłem, przepraszam. Pojebało mnie troszeczkę. Mm, Favora znowu, tylko że w jesterze.
Raz. E, nie starczy mi pieniędzy. Wasteland i Favor. Kurwa, też mi nie starczy, tyle samo kosztuje. Dobra, niech tak będzie. Niech będzie te osiem stówek. Damy sobie na trzy osoby. I jest do zgarnięcia duża pula i mam nadzieję, że zgarnę to ja, skoro cały odcinek mi nie wychodzi, no to tym razem musi mi wyjść, nie? No to jest logika, logika. Jak ktoś studiuje, kurwa, statystykę, analitykę, to na pewno tak nie jest, bo ja nie studiuję, ale mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że tak będzie. No na razie gówno. Bot i samu, kurwa, najwięcej dostał. Stówę, kurwa, ma przewagi nad, nade mną i nad drugim botem. Chujnia jak sto pięćdziesiąt. O, ale w końcu gówno dostał. No ale co z tego, jak ja też dostaję gówno? No już tylko pięć dych przewagi ma. Całe szczęście trzeci bot zostaje w tyle. Znaczy drugi. Ja nie jestem botem wcale. To tak nie jest, widzowie, ja jestem człowiekiem. Kurwa, no i gówno znowu dostałem, no. No przewaga się zmniejsza, cztery dyszki, ale żeby mi tutaj coś kurwa dropnęło. No ale bot mnie nadgania, ten co był kurwa daleko w tyle. No nie, no co to jest kurwa, że bot i sam jeszcze dostaje kurwa. Co to jest? No nie, no jeszcze ten Glock tyle jest warty. Jest niesamowite. I kurwa nie mogła mi tak akwamaryn. O! Jest Eagle za dwie stówy. Dobra, nie jest najgorzej. Ostatnia skrzynka decydująca. Jesterek. Kurwa! No nie gadaj! Ja pierdolę, jakiego to... A to kurwa mać, no. Jebany bot. Jakiego ten bot kurwa musiał mieć farta? Tylko że to bot, więc kurwa on nie miał farta, nie? Dobra, przepierdolimy jeszcze resztę, no. No przepierdolimy. Dobra, jeszcze wymienimy punkty. Trzeba do końca się zczyścić. Nie ma tak, że coś zostaje, kurwa, bo to potem wpłata trzeba zrobić. siedemdziesiąt pięć złotych mamy. Mamy siedemdziesiąt pięć złotych, a za siedemdziesiąt pięć złotych otworzę Sunkena zwykłego. Kurwa, Ocean Drive. No nie najlepiej, ale zawsze coś. sto dwadzieścia złotych. Kurwa, ta, widzowie, tak się mnoży majątek. Nie starczy mi. Kurwa. W buście też mi nie starczy. Dobra, to ostatni raz. Albo no, coś takiego. No i gówno. I jeszcze raz zakręcimy? Jeszcze raz zakręcimy. Akwamaryna, kurwa, akwamaryna, gdzie spierdalasz? Ta akwamaryna mi się mega podoba. No ale była spoko, ale tutaj mamy trzy dychy profitu, ja pierdolę. Dobra, no to tak kończymy odcinek, widzowie. Pamiętajcie, że macie skiny do wygrania za trzy koła. Wystarczy płacić piętnaście złotych z kodem gruby. Zapraszam, wpłacajcie, wygrywajcie. Powodzenia życzę. Elo!